Część druga, bo przerwało. I takich ezoteryków nie przekreślam wszystkich, bo nie powiem, że wszyscy są źli. I że nie powiem, że wszyscy chcą zaraz każdym manipulować, bo to byłoby nie fair. Polska. Kolejny znak. Bo Polska ma być Polską. I ja jestem Polską. Fascynujące filmy Józefa. Są ezoterycy, do których można się udać. A ja nie będę wskazywał, dlatego że się takich ludzi czuję po prostu sercem. Czuję się intuicją i nie ma żadnej manipulacji <clears throat> podprogowej. A ta manipulacja w tej sekcie, o której powiedziałem, jest. A podejrzewam, że Kościół się nie zmieni, bo Kościół nie zmieni swojego sposobu, w jaki oni reprezentują. A bardzo mi zależy, żeby się zmienili, dlatego że przychodzą tam rodziny, przychodzą tam starsi ludzie, przychodzą tam ludzie w moim wieku z dziećmi i ci ludzie tego wszystkiego słuchają, biją się w tą pierś, a to jest manipulacja, bicie się w pierś, no, na dzień dobry. Tam się przychodzi, jest alleluja, potem się siada, potem jest jakieś tak zwane kazanie, mielenie głowy, obwinianie, potem jest znowu śpiew, czyli podnoszenie wibracji, potem jest obniżanie znowu wibracji, bo jest jakieś tam coś tam, jakaś paplanina, na okrągło to samo, bardzo ciężkiej energii. Niech oni tą ciężką energię wykorzystają do tego, której używają i symboliki Boga. Między innymi to jest oko Horusa, ten trójkąt, to jest oko Horusa. I to jest bardzo silna energia i Kościół w ten sposób używa tej energii do tego, żeby po prostu zmanipulować ludźmi.
Te wszystkie szaty, to wszystko kolorystyka, tak samo jak ksiądz przemawia, te silne znaki tutaj, to też ma wpływ na przestrzeń i na to, co mówi ksiądz, na to, co mówi ksiądz i te wszystkie znaki, one oddziaływują na ludzi, nie? I to, co on mówi. Gestykulacja. U księdza te takie, albo podnosi te ręce, nie? I coś mówi, i przemawia, i tak pokazuje, tak rękoma, to też przekazuje energię. I właśnie u sekty Akademii Ducha jest dokładnie to samo. Nie pominę żadnej i będę się brał za każdą sektę, za wszystko, co jest niewłaściwe i tam, gdzie jest kłamstwo. I oszustwo, i manipulacje, ponieważ uważam, że ludzie są wolni, mają prawo się rozwijać i każdy ma geniusza w sobie, i autorytet, i każdy ma autorytet w sobie, każdy jest autorytetem dla siebie. A jak nie potrafisz znaleźć autorytetu w sobie, to nie szukaj na zewnątrz, tylko w swojej rodzinie. Najbliżej to albo w rodzeństwie, jeżeli w jakiś sposób się nie dogadujesz z rodzicami, albo w rodzicach, jeżeli nie masz rodzeństwa. A jeżeli na przykład mieszkasz z babcią, no to z babcią. W najbliższym zawsze otoczeniu, jeżeli chcesz szukać autorytetu jakiegoś, jakiegokolwiek, czy w nauczycielkach z podstawówki, byle jak najdalej od sekt i byle jak najdalej od autorytetów jakichś takich, które próbują cię osłabić, a potem ściągnąć, zwerbować do siebie, <clears throat> wykorzystać, osłabić, a potem, bo tak działa, już to nie tylko ja powiedziałem, Sokołowska i jej Akademia Ducha, że każdy, kto chciał, ja tego też doświadczyłem, odstąpić od nich, to a ja byłem dla nich bardzo ważny, długo mnie gnębili <clears throat> na różne sposoby, to za każdym razem, jak odstępowałem od nich, to byłem nękany po prostu w różny sposób. Bardzo mi zależy na tym, żeby te filmy, i bardzo mnie cieszy to, że mam coraz więcej subskrybentów i zależy mi na tym, żeby jak najwięcej ludzi to sobie uświadomiło, wbiło do głowy. Dlatego, że ja jestem właśnie świadectwem na to, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko funkcjonuje i ja mam te wszystkie rzeczy powiedzieć.
Jak działa jeszcze podprogowość? No to już wszyscy znają, już wielu ludzi, którzy oglądało te filmy o tych iluminatach i tak dalej, to <clears throat> <clears throat> wszyscy wiedzą, jak działa ta właśnie podprogowość. Oni wpuszczają jakiś film i za pomocą tego filmu najczęściej to są te filmy o końcu świata i takie filmy bardzo dużo ludzi ogląda, bo ludzie lubią oglądać takie filmy, <clears throat> jakieś <clears throat> takie bzdury. To wszystko działa podprogowo na nas po prostu. Tak jak opera mydlana, którą oglądasz, tak samo działa na ciebie po prostu podprogowo. Jeżeli ty oglądasz w niedzielę, dajmy na to wieczorem jakiś tam film, jakikolwiek, czy operę mydlaną, to ty, która się powtarza najczęściej, bo film jest filmem, czasami filmy mają jakiś morał w sobie, nie? Ale i albo komedie jakieś, dla rozrywki można je obejrzeć. Ale na przykład jest jakaś seria filmów, jakiś serial i one się powtarzają i tam jest cała dynastia, cała rodzina i tam są wydarzenia i wszystko się tam dzieje i to jest wszystko takie ma to jakieś taka grono przyjaciół, jest rodzina, są jakieś problemy, i to wszystko jest poukładane w jakiś taki sposób. I to działa wszystko właśnie podprogowo na ludzi, żeby... To jest też manipulacja, te opery mydlane w tych najbardziej popularnych stacjach telewizyjnych. Działanie podprogowe właśnie ma na celu zaprogramować ludzi, społeczeństwo pod daną energię, pod dany temat. Te filmy lecą, te seriale lecą w dane dni, w danych energiach, powtarzają się cyklicznie, żeby po prostu zaprogramować społeczeństwo. Obejrzyjcie sobie te filmy, te seriale, co tam się dzieje, jakieś takie na przykład zdrady, smutki i tak dalej, kłótnie, nienawiści, to wszystko, na przykład klan Lubiczów, to wszystko, no popatrzcie sobie na społeczeństwo potem, jakie jest. Ten klan Lubiczów, jacy są ludzie później. <clears throat> Ta cała Warszawka jest pokazana w tym klanie tych Lubiczów, ten bunt tych nastolatków, to wszystko to jest wszystko to. To jest wszystko to.
Dlatego ja mówię, żebyście nie oglądali tych oper mydlanych, dlatego że to jest programowanie podprogowe. To jest normalne. Oglądasz film, oglądasz jakiś serial, no jak masz 200 seriali w głowie, no to później nie dziw się, że ty potem i seriali, w których były kłótnie, awantury i te jakieś problemy, zbuntowana młodzież. Wracając do Chylińskiej, w momencie, kiedy ona właśnie nagrywała te wszystkie płyty, wystarczy sobie posłuchać tych jej wrzasków i tego, o czym ona śpiewa. Będę w piekle. Albo niekochana. Śmiech na sali. To jest wszystko działanie podprogowe na społeczeństwo. I ludzie tego słuchają, to się puszczają, potem puszcza się to w najbardziej popularnych stacjach radiowych i to leci po prostu, leci taka energia. Niekochana. <laughs> Ciekawa sytuacja. Albo był taki teledysk, Niebo się chyba nazywał, że ona czeka na księcia cały czas. <clears throat> Tak, a ja to oglądałem, że czeka na księcia, a ten księciu gdzieś tam bzyka się z owieczką, a ona czeka, jest przykuta do tego, do takiej kuli i tam biegają dookoła niej jakieś służące i ona kąpie się w mleku i nie może się doczekać na niego, on ją zdradza z jakąś tam owieczką, ona jest zawiedziona i to jest właśnie działanie na poziom duchowy. Tak samo, ten teledysk. Tak działają iluminaci, tak to wszystko działa. Bo mam zły dzień, ta piosenka. No i taka młodzież później rośnie, wyrasta. Nie tworzę tego, tylko to, co jest stworzone, to, co jest w energiach, jak i mówię, jak działa podprogowość iluminatów. Polskich iluminatów między innymi. Manipulantów, iluminatów, gównożerców, takich jak Ania z Akademii Ducha. Taka sytuacja. Przykro mi, jeżeli ktoś słyszy przeklinania albo słowa takie dosyć niecenzuralne, ale muszę ich użyć po to, żeby po prostu to wszystko powiedzieć. To wszystko się musi skończyć. A ja miałem to wszystko przeżyć i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. To cała Warszawka produkuje całą Całą tą śmietankę, to wszystko, <clears throat> te wszystkie gwiazdy, to są zwykli ludzie. Tadeusz Drozda, pracowałem u Tadeusza Drozdy w restauracji jego córki. To są zwykli ludzie z zwykłymi problemami, jak każdy z nas. Tadeuszów Drozdów jest bardzo dużo w Polsce. <laughs> Tam obserwowałem tych ludzi, to są zwykli ludzie. To nie jest nie wiadomo kto, nie wiadomo co. Tacy ludzie jak my, przeciętni, zwyczajni, a robią z siebie gwiazdy. Bo właśnie tam o to chodzi. Żeby zrobić siebie gwiazdę, żeby zrobić siebie egregora wielkiego i żeby na tym zarobić. Wszyscy macie w sobie autorytety i wszyscy macie w sobie geniusza. Nie siedźcie, nie oglądajcie, nie podziwiajcie oper mydlanych, bo to jest właśnie działanie podprogowe. Żebyście się czuli gorsi, żebyście się objadali kiełbasami, podziwiali tych wszystkich, myśleli, że oni są lepsi, że oni się mają lepiej, że oni są nie wiadomo jak cudowni, działają podprogowo. Aha, działanie podprogowe to jest jedno, a drugie to jest zabieranie czasu i energii. W operach mydlanych właśnie o to chodzi. A jeżeli chodzi o taką robią galimatias w głowach ludziom, czyli bałagan. A jeśli chodzi o tą całą, między innymi, bo to nie tylko już zauważyłem, Akademię Ducha i tą całą Sokołowską, to oni działają właśnie też tak podprogowo i tam nie chodzi tylko o działanie podprogowe, żeby was do siebie przekonać, ale też o to, żeby wam zabrać czas i energię waszą. Bo oddajecie swój czas i swoją energię. A macie w sobie wszystko. Wszystkie w swojej genetyce macie w sobie wszystko. To jest diabeł, to jest właśnie ten diabeł, który kusi. To jest ten owoc, który nie należy zrywać. Tak? Tak bym to powiedział, no. W ten sposób. Macie w sobie wszystko. Jeżeli potrzebujecie jakiegoś coachingu, jest mnóstwo książek. Ona wam, to jest, ja wiem, że to jest wygodne, że ona wam daje na talerzu wszystko, ale przypłacicie energią, oddaniem energii, a broń Boże duszy.
W ten sposób to się odbywa. Jest mnóstwo książek na temat coachingu, jest mnóstwo coachingowców, którzy po prostu nie działają na ludzi w taki sposób, nie zabierają ani czasu, ani energii, tylko po prostu biorą pieniądze za swoje lekcje i za swój coaching. Od tego bym radził odstąpić, bo to jest sekta, która zabiera, tak jak mówię, nie tylko bierze pieniądze, ale i czas, zabiera energię i powoduje, że jesteście uzależnieni od nich, a jak już się do was przyczepią świadomie i macie silniejszą energię, a potem będziecie chcieli od nich odstąpić, to będą was nękać energetycznie. To was gwarantuje wam, że a Sokołowska jest tylko aktorką po prostu dobrą, tak jak mówiłem w poprzednich filmach, to jest ustawione przez psychologów, jakichś znajomych, przez aktorów, bo tam jest też, bierze udział w tym Warszawka, Śmietanka. Warszawkę poznałem od strony właśnie tak zwanych sławnych ludzi, a to są zwykli ludzie. Więc wiem, co mówię i wiem, jak to wszystko wygląda. Nie dajcie się zwodzić, nie dajcie się wrobić i kupić pod ładnymi poduszkami, świeczkami i pod tymi, ona sobie makijaż zrobi, oczka słodkie zrobi, żeby wyglądała przekonująco. Tak to wygląda. Bóg God. God Bóg. Właśnie to mówi. I tego właśnie Boga ja reprezentuję. Boga po prostu, który daje ludziom wolność, wolną wolę, uwalnia ludzi od tego właśnie zła i tej manipulacji. I mówi ludziom, że mają swój potencjał w sobie, mają geniusza w sobie i są sami dla siebie autorytetem. A jak mają ochotę na coaching, to są coachingowcy normalni, są psycholodzy i są książki od tego, żeby prowadzić, coachingować. Tak, czyli po prostu uczyć, jak rozwijać swój na przykład potencjał, tak? Albo jak otworzyć firmę.
Jeżeli masz życie niepoukładane, to sobie je poukładaj. Jeżeli siedzisz w jakiejś sekcie, to jak najszybciej z tego wyjdź. <clears throat> To może wszystko pięknie wyglądać, tak jak w moim przypadku. A w środku jest po prostu szlam i oszustwo. No jak ona podsyłała ludzi, nękali mnie, grzebali w moim telefonie. Bo wiem, że grzebali w moim telefonie. Po moim Facebooku grzebała. Ona cały czas wzoruje się mną, bo co się nie pojawi na moim Facebooku, to potem się pojawia u niej. No. No i co? Jaki wniosek z tego? Co się nie pojawia na moim Facebooku albo w moim filmie, to zaraz się pojawia u niej, albo ona na ten temat gada. Taka sytuacja. A ci wszyscy ludzie, którzy z duchowości, którzy zajmują się duchowością tak naprawdę i energiami, i tym tematem, bo to jest mój temat, no dziwne, żeby nie był, to są ludzie, którzy mieli współpracować ze mną, tak naprawdę. Taka sytuacja. Taka sytuacja. No to by było na tyle w części drugiej i właściwie ostatniej w energii Wenus na temat manipulacji podprogowej i jak ona wygląda. Symbole, najczęściej świece, kolorystyka, ubranie, sposób mówienia. Aha, ona jeszcze tam widziałem w tych filmach, Sokołowska na przykład coś mówi i ona tak na przykład pokazuje, czyli już przekierowuje w tą stronę energię, albo robi coś takiego. Tu muszę ustawić telefon. Na przykład coś mówi i robi tak. Albo tak robi. Albo trzyma ręce tak i coś mówi. To już leci, na przykład jeżeli tutaj, to leci w splot słoneczny, nie? Bo tutaj jest splot słoneczny. I ona coś mówi i leci tu. Jeżeli trzyma ręce tak, to leci tutaj. Czakra sakralna. Tutaj. Nie? Albo tutaj na poziomie serca. Tak to wygląda. A jak trzyma ręce tak, to leci tutaj, o. Ona przekierowuje w ten sposób energię tutaj w czakrę podstawy. Tak to wygląda. Tak wygląda manipulacja Sokołowskiej z Akademii Ducha. Czarownicy.
Ona nie jest żadnym autorytetem i nie ma żadnych korzeni. Nic z tych rzeczy. Idę po drożdżówki, mam ochotę na drożdżówki. Także jak należy do jakiejś sekty albo do tego badziewia zwanego Akademia Ducha, to lepiej od tego odstąp i wróć do rodziny, bo tam najczęściej są ludzie, którzy mają jakieś problemy rodzinne albo ze sobą i im zależy na tym, żebyście ich traktowali jak autorytet. I takich debeściaków, którzy wiedzą wszystko lepiej. I żebyście oglądali filmy, żebyście ją traktowali jak autorytet. Taka sytuacja. Tak to wygląda. Dokładnie tak. Coś jeszcze miałem powiedzieć. Aha, a propos coachingu i pracy. Jeżeli jesteś w pracy i masz na przykład jakichś takich ludzi, którzy niekoniecznie się z tobą dogadują, to znajdź pozytywne po prostu strony osobowości u tej osoby i znajdź pozytywne, nie przekreślaj tej osoby, jeżeli ona jest na przykład w jakiś sposób, nie wiem, złośliwa w danym momencie, czy zachowuje się jakoś nietaktownie, to raz, że nie reaguj na to, ale nie rób siebie, jeżeli ty jesteś bardziej świadomy i zauważasz to, czy świadoma i zauważasz to u tej osoby w tej pracy, nie? U kolegi czy u koleżanki, że ona jest w jakiś sposób niewłaściwie się zachowuje, to nie reaguj na to w ogóle, tylko staraj się pozytywne aspekty znaleźć w tej relacji i staraj się znaleźć wspólny język po prostu w tej relacji, a nie, że ty zaraz się obrazisz i nie będziesz rozmawiać z tą osobą, bo ona w jakiś sposób się do ciebie niewłaściwie odezwała. Ona mogła mieć zły humor, albo mogła być, nie wiem, po kawie, albo może ma jakieś dziwne relacje w domu, albo w rodzinie i w jakiś sposób, albo po prostu nie wie, jak się zachować. No może jest tego nienauczona, albo nienauczony, albo po prostu taki jest, taki ma charakter, więc pomóż tej osobie. Ja nie mówię, żeby się zaraz wieszać na szyi, ale pomóż tej osobie i sobie, i tej relacji, żeby ona była taka dobra, płynna, żeby ten kontakt, jak ze sobą pracujecie, z wami był lepszy, żeby ta praca, którą wykonujecie, może niekoniecznie spełnia wasze jakieś wielkie marzenia. I tak jak mówiłem w filmie o pracy, znajdź w swojej pracy taki pozytywny aspekt, takie rzeczy, które cię uczą. No każda praca uczy czegoś.
Każdy rodzaj pracy czegoś uczy i możliwe, że każda praca, w której się znajdujesz i praca, którą wykonujesz, jest po to, żeby ciebie czegoś nauczyła, tak? Czy to jest praca na przykład, nie wiem, w sklepie, to na przykład to nie zostawiaj tej pracy dlatego, że ktoś powiedział, że praca w sklepie jest zła. Nie! Praca w sklepie jest fantastyczną pracą, dlatego że tam nie dość, że już poszerza ci się percepcja, bo układasz towar na sklepie i już ci się poszerza percepcja, bo jak układasz towar na sklepie, to wtedy zapamiętujesz, nie? Gdzie co leży i już się uczysz percepcji, nie? Już się postrzegania innego, bo w każdym wcieleniu uczymy się coraz więcej. I już ci się zmienia percepcja. Drugi raz w sklepie uczysz się kontaktu z innymi ludźmi, bo jako na przykład sprzedawca czy jako sprzedawczyni rozmawiasz z ludźmi, czyli uczysz się kontaktu, nie? Interpersonalnego. Czyli w każdej pracy znajdź pozytywne rzeczy, pozytywne aspekty. Są negatywne. Podnoszenie ciężarów, chociaż podnoszenie ciężarów dla kogoś, kto lubi podnosić